Halo, halo, cześć, dzień dobry i witam Was w kolejnym odcinku z modów do ETS-a 2. Dzisiaj mamy taką fajną dosyć ciężaróweczkę amerykańską. Bodajże to jest chyba Mac albo Max, nie wiem jak dokładnie to czytać. W poprzednich odcinkach była chińska, była rosyjska, więc teraz czas na kolejną ciężarówkę z jakiegoś większego imperium padło na Stany. Fajny mod, fajnie wygląda, nie buguje się na promocie, jak najbardziej działa, wszystko w porządku. Oczywiście link do moda będziecie mieli w opisie. Cóż, z zewnątrz nie wyobrażam sobie, żeby było inaczej niż ciężarówka była zielona, więc padł wybór na zielony kolor. Wygląda dość fajnie, zależało mi właśnie na takim ładunku, na takiej naczepie typowo kontenerowej. Udało się ją znaleźć i cóż, przejdźmy sobie do środka może. W środku wszystko fajnie, możemy się przesiąść do tyłu. Oczywiście Coca-Cola, zapas Red Bulli, więc chyba w sumie moda będę mógł dla Jarka spokojnie polecić, bo Red Bulla już ma w samochodzie, więc nic więcej nie będzie chyba mu tutaj potrzebne. Niestety nie udało się wypożyczyć Rudej na odcinek, co wskazuje na to, że Cecil Mod niestety tutaj nie działa do końca, nie da się dodać pasażera, a szkoda troszeczkę, szkoda, szkoda. Mamy radio u góry, wszystko takie jak powinno być. Okej, więc w sumie chyba możemy sobie powoli, powoli ruszać. Trasa niezbyt, niezbyt długa, zobaczymy, czy tutaj nic się takiego nie wydarzy. Ciężarówkę macie oczywiście w kilku wariantach. Możecie sobie ją dostosować pod siebie. Chyba najmocniejsza ma do 1000 koni, jak dobrze pamiętam. Więc w sumie też nie ma dużej tragedii. Okej, tutaj coś będzie jeździć. Najlepsze jest to, że podczas jazdy też możecie się przesiąść do tyłu, jeśli wam się zechce. Chociaż nie polecam, nie polecam. Taką dosyć, dosyć niedługą trasę mamy z Warszawy do Bydgoszczy. W sumie na promocie pierwszy raz do Bydgoszczy się wybieram, więc zobaczymy, jak tam będzie. Jeśli ktoś ogląda i mieszka w Bydgoszczy, mógłby powiedzieć, czy miasto jest w miarę dobrze zrobione, czy jednak nie wszystko tam pasuje. Ła, jak tu jest kręto. Okej, póki co się wyrabiamy ze skręcaniem. Aha, tu bym sobie pojechał na warsztat. Dobra, to nie, to jeszcze tu bardziej skręcamy.
Fajny, fajny wiatraczek. Szkoda, że nie da się go włączyć tutaj na tej przedniej szybie, bo fajnie by to wyglądało, jak jeszcze dałoby się go włączyć. Byśmy mieli taką dodatkową klimatyzację trochę. Fajnie jest w ogóle ta ciężarówka w środku wykonana. Widać jakieś części aluminiowe, jakieś drewno. I oczywiście na przodzie widać też owieczkę, ale wow, to bym se wyjechał. Okej, i aha, nie puścisz nas, kolego sympatyczny, a jednak puścisz. Dobra, kierunek możemy sobie wyłączyć. Dodatkowo jeszcze właśnie tutaj mijając auta po drodze, którymi steruje AI, macie też ten mod na realne samochody. Oczywiście jest on też, link do tego moda jest w opisie. Jeśli chcecie sobie urozmaicić właśnie w taki sposób też jazdę, żeby te samochody wyglądały realnie, polecam, polecam, fajnie, fajnie to wygląda. O, nie tu wjechałem. Dobra, tu powinniśmy chyba. Tak jest, tam bym sobie wjechał pod prąd. No to niezłe patrzenie glinu, polecam. Światło w środku ciężarówki też, jak widzicie, jest zielone, chociaż to zależy właśnie od tego, czy macie włączone przednie światła, bo jeśli zaczniemy bawić się światłami, mamy oczywiście inne i wyłączamy światła i nie świeci nam się też już nic w samochodzie. Fajnie wyglądają akurat spaliny w tym aucie. To akurat jest dość fajne. Okej, możemy sobie w sumie wyjechać. Patrzymy troszeczkę z innej kamery. Brak trochę tego GPS-a, mi tylko dobrze pojechał. Fajnie, fajnie rzeka tu wygląda na tym promocie. No i dźwięk tej ciężarówki jest troszeczkę inny niż wszystkich. I jest, myślę, że dosyć, dosyć fajny. Ogólnie, nie wiem, jakoś chyba nie zdarzyło mi się w życiu, takie trochę nie, żebym spotkał gdzieś na polskich drogach amerykańską ciężarówkę. Ale może wam się gdzieś udało coś takiego zauważyć. Mi osobiście nigdy się coś takiego nie zdarzyło. Więc nie wiem. Parę razy widziałem rosyjskie ciężarówki i owszem, ale amerykańskie ciężarówki na polskich drogach jeszcze nie widziałem. Ogólnie chyba nie jeżdżą za często. A może się mylę, może gdzieś ktoś w waszej okolicy jeździ taką ciężarówką lub gdzieś ją widział.
Nie miałem, właśnie wracając do poprzedniego odcinka jeszcze z modów, pamiętacie Dongfenga, tam zajebiście działały wycieraczki. Tutaj akurat chyba nie będzie okazji ich przetestowania, chociaż widać, że działają ogólnie. Trzy tryby wycieraczek, okej. Tego to nie wiedziałem. Nie wiem tylko jakby deszcz padał, czy będzie zbierany, czy będzie tak jak przy Dongfengu, że ten deszcz niestety będzie zostawał na szybach. No cóż, nie zawsze, nie wszystkie mody są super idealnie dopracowane. Tutaj widać, że ten mod w miarę fajnie działa, chociaż bardzo boli to, że nie ma żadnego GPS-a w samochodzie. Bo nigdzie tutaj, ojej, barierka by była. Nigdzie w środku nie ma żadnego GPS-a, musicie sobie go dodać po prostu na bok, gdzieś tam ustawić, tak jak tutaj po lewej stronie na szybie można go umieścić. Całkiem spoko, tylko no właśnie szkoda, że nie ma właśnie tego GPS-a żadnego nigdzie wbudowanego w środek tego auta. No ale cóż, nie można mieć wszystkiego, jak to się mawia. Trochę nie tym pasem sobie podróżujemy, to sobie zmienimy. Zegarek też w samochodzie niestety, jak widzicie tutaj między zegarami, nie działa realnie, bo nie jest to zegar, który jakkolwiek odczytuje czas, jest po prostu ustawiony tam chyba 9:25 i w ogóle się nie zmienia. Szkoda troszeczkę, mógłby ten zegar też się zmieniać. Byłoby to na pewno fajne urozmaicenie, jakby ten czas wam pokazywał realną godzinę gry. Wiedzielibyście wtedy, ile czasu już poświęciliście danego dnia na jazdę w ETS-ie. Myślę, że to by mogło być całkiem spoko, no ale wiadomo, nie wszystko na pewno uda się tak zgrać, żeby wszystko działało super idealnie. Właśnie, z czym podróżujemy? Mamy filtry oleju na pace i jedziemy z nimi do Bydgoszczy jeszcze raz. Właśnie, co do autobusu, bo też tutaj minęliśmy jeden autobus, tam wcześniej mijał nas autobus Panathinaikosu, jak zauważyliście, to też pochodzi z moda. Mod do tego również macie w opisie, także jeśli chcecie sobie pozmienić też autobusy, które jeżdżą, to też Was serdecznie zachęcam do pobrania tego moda i na pewno też będzie Wam się jeździło inaczej. Wracając jeszcze do ciężarówki, też da na niej się umieścić dość dużo świateł. Nie polecam tego robić, no mi niestety to troszeczkę laguje. I zdarzają się jakieś tam spadki klatek większe lub mniejsze w niektórych przypadkach. Dlatego też nie polecam ładować dużo modów na modowane ciężarówki, bo może wygląda to fajnie, no ale niestety spadki klatek, lagi to troszeczkę może denerwować. Dobra, my tu mamy cały czas prosto. Fajne rondo, tylko ojej.
Ilość tych wszystkich tutaj wskaźników jest naprawdę masakryczna, jeśli o to chodzi. O, nie wiem, do czego wszystkie służą z nich nawet. Ale to po prostu może dlatego, że nie codziennie się <laughs> jeździ amerykańskimi ciężarówkami. Ale z tego, co idzie już zauważyć, te wskaźniki są po prostu martwe. Jest tylko licznik i obrotomierz, a reszta tych wskaźników w ogóle się nie porusza. O, inspektorat drogowy nas minął, dobrze, że nas nie zatrzymali. Na jakieś ważenie czy coś mogło... A chociaż nie, w sumie nie. Mogłoby być różnie z tym. O, krowy ktoś też powiózł. To byłby fajny ładunek, tak trafić krowy na przykład i móc sobie z czymś takim pojechać. Z żywym ładunkiem. To by było całkiem niezłe, bo póki co jeszcze na tych modach nie trafiłem nigdy nic, żeby coś było żywego. Muszę jeszcze w sumie tak, żeby było ciekawiej, poszukać jakichś takich ciekawych modów na naczepy. Zobaczyć, może by się udało znaleźć jakieś fajne ładunki do przewożenia. Wiem, że tam Jarek woził ciężkie ładunki, ale to raczej nie dla mnie. Ja bym się chyba nad tym zapłakał, jakby mi przyszło gdzieś tam dom ciągnąć czy coś. Ale jakieś takie ciekawsze ładunki też mogłyby być to całkiem, całkiem spoko, myślę. Nie wiem właśnie, tylko teraz właśnie się tak zastanowiłem, czy lepiej nagrywać, żeby była muzyka w tle, czy żeby tej muzyki jednak nie było. Jak coś, to piszcie w komentarzach, czy lepiej z muzyką, czy po prostu lepiej bez muzyki. Dobra, tu mamy dosyć prostą trasę. Może spróbuję sobie z tej drugiej kamery, z której najmniej umiem jeździć, troszeczkę pojechać. Zobaczymy. Fajny dźwięk ma ta ciężarówka, naprawdę. Właśnie, wszystkie te dodatki typu ten bulldog na drzwiach, czy chlapacze, czy cokolwiek innego w tym samochodzie, bo nawet ten dym dodajecie sobie, spaliny w sumie to się prawidłowo nazywa. Wszystko to sobie dodajecie, więc to wszystko macie również wgrane w moda. Wystarczy, że pobierzecie samego moda i już do tego wszystkiego będziecie mieli dostęp. Pociąg sobie przejechał, o, tutaj ktoś nawet na jakieś wczasy jedzie. Gdzieś pewnie nad morze? Nie, w drugą stronę on jedzie. Dobra, czyli pewnie gdzieś łódką na Mazury się ktoś wybrał. Tak myślę, że no ciężarówka wygląda całkiem spoko. Jest fajny, fajny dźwięk silnika. Jest to na pewno coś innego, coś rzadziej spotykanego na europejskich drogach. Więc ja wam serdecznie to polecam. Fajnie możecie się tymi modami również pobawić.
Więc zachęcam jak najbardziej do zabawy modami w ETS-ie, tym bardziej, że jest ich naprawdę bardzo, bardzo dużo. Samych ciężarówek jest naprawdę multum, jak sam sobie przeglądałem, co nagrać, co wybrać ciekawego, jaki mod fajny znaleźć na ciężarówkę i powiem wam, że jest naprawdę tego masa. Tak właśnie teraz się zastanowiłem, bo mamy tutaj jedno radio, a tu chyba mamy drugie radio. No tak trochę średnio, dwa radia w jednej ciężarówce. Dziwne trochę, mogłoby zostać w sumie jedne. Nie byłoby to złe. Mówię, no jedyne co do tego moda, do czego mi się w sumie tak naprawdę przyczepił, to jest właśnie ten brak tego GPS-u. Ten mały jest trochę niewygodny, chociaż w sumie przyzwyczaiłem się do niego, do właśnie takiego GPS-a w autkach, żeby na tego GPS-a większą uwagę zwracać niż na tego po prawej stronie, co z reguły jest, ale tutaj mimo wszystko trochę tego brakuje. Powinien gdzieś być. No właśnie, wracając jeszcze do innych modów, jakie tutaj są, to mamy ProModsa. Cały czas jeździmy z tymi ciężarówkami po ProModsie. I jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby gdzieś wystrzeliła ciężarówkę, czy nie pasował ładunek, czy coś, także póki co wszystko z takich rzeczy jest jak najbardziej ok. Cały czas mam przed oczami scenę z tego, zaszukać przeznaczenie, jak jadę zawsze za ciężarówką z balami drewna. Mam wrażenie, że jak ona by się rozbiła, to by było dosyć, dosyć ciekawe. Jak te bale by latały po drodze. No wyjeżdżaj, kumplu, bo też bym chciał. I nic tam nie jedzie. Fajne są też, może inaczej, spora ilość przełączników, tylko że żaden z tych przełączników nie działa, nic on nam nie daje, ale fajnie, fajnie przynajmniej wygląda, więc jak najbardziej spoko. Mówię, nigdy na pewno amerykańskie ciężarówki jakoś mnie do siebie nie przekonają. Wolę jednak te europejskie. Fajny, fajny most tutaj przejeżdżamy. Fajnie, ogólnie fajnie woda zrobiona. Jakaś łódź tam sobie płynie. Ogólnie naprawdę na promocie sporo fajnych rzeczy można spotkać, także Was też serdecznie zachęcam do pobrania sobie. Oczywiście ProModsa na pewno zmieni Wam to waszego ETS-a, jeśli już znudziła Wam się podstawowa mapa, wszędzie byliście, wszystko widzieliście, no to zachęcam do przejścia sobie na ProModsa, na pewno zobaczycie więcej rzeczy i też zupełnie inaczej będzie Wam się grało tutaj na pewno.
A właśnie, tak wracając jeszcze do tego moda, tą ciężarówkę znajdziecie o dziwo w salonie Iveco. Nie jest ona w salonie Volvo, co chyba póki co Kamaz i Dongfeng były w Volvo, a już na przykład ten Mack stoi w salonie Iveco. Jako chyba, jak dobrze pamiętam, to jest chyba druga lub trzecia ciężarówka. Łączny koszt jej na start to jest chyba około 100 tysięcy euro, tak? Tak, bo chyba mam tutaj w euro podaną cenę. Także 100 tysięcy euro i macie już tą ciężarówkę, możecie sobie nią jeździć. Więc nie jest to jakoś mega, mega wygórowane, chociaż jak zaczniecie tam do niej dodawać, zmieniać silnik, skrzynię biegów i tak dalej, i tak dalej, to cena niestety jej rośnie. Mi chyba wyszło za tą całą ciężarówkę około 250 tysięcy, więc jako startowa ciężarówka nie polecam bardzo mocno, polecam sobie trochę pozbierać na jakiejś zwykłej, prostej ciężarówce, jak już troszeczkę sobie odłożycie, że tak powiem, pieniędzy, będzie was stać na nieco więcej, to wtedy możecie też zacząć się bawić fajnie modami i naprawdę, naprawdę polecam. Myślę, że też teraz powinny odcinki z modów być już nieco częściej, bo są dość rzadko. A jednak w tym aspekcie akurat ETS mi się chyba najbardziej podoba, że możemy sobie go tak, mamy taką dowolność jego zmiany, typu ciężarówki, drogi, to co nas spotyka na drogach, typu autka AI, autobusy i cała reszta. Fajnie, fajnie to wygląda, fajnie się to komponuje. Poszukam jeszcze jakiegoś ciekawego moda na ciężarówkę, może z jakiegoś troszeczkę innego kraju, bo na razie mieliśmy ciężarówki z największych krajów, typu Rosja był Kamaz, Chiny Dongfeng, teraz ten Mack amerykański. I fajnie, bo ja sobie pojechałem nie w tą stronę, gdzie powinienem, bo powinienem się zawrócić. No to fajna wtopa, więc zaraz gdzieś tutaj zawrócimy, bo to będzie taka możliwość. A odkryto miasto Bydgoszcz. Dobrze, mamy tutaj prosto już chyba na spedycję, więc nic się nie stało. Trochę się zagadałem, zapatrzyłem się na otoczenie i sobie troszeczkę nie tak jak powinniśmy pojechaliśmy, ale akurat docieramy już do celu, więc jak najbardziej spoko. Ja Was bardzo serdecznie zachęcam właśnie do pobrania sobie tej ciężarówki, pobawienia się nią, zobaczenia, co można jeszcze do niej dodać, jak u Was by się to spisywało. I jeśli Wy trafiliście na jakiegoś ciekawego moda, no to oczywiście możecie mi do niego zostawić link w opisie, bardzo chętnie do niego zerknę. O, dobra, tu mamy naszą spedycję, więc sobie już wjedziemy. Nie będę Was już zanudzał odstawianiem ciężarówki.
Ojej, nie ten przycisk. Okej. W porządku. Dotarliśmy do celu. Myślę, że odcinek się Wam spodobał. Oczywiście wszystkie linki macie w opisie. I cóż, ja Wam życzę miłego dnia i słyszymy się w kolejnym odcinku, czy to z modów, czy w Rockecie. Miłego dnia, trzymajcie się i do usłyszenia. Elo, elo, ludziska.